Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w filmiku z Squad Busters. Słuchajcie, yy, rzadziej grywam teraz troszeczkę w tą gierkę, natomiast czas, czasami tam sobie wchodzę, robię misję, a postanowiłem, że wejdę wam pokażę, co się troszeczkę zmieniło. Yy, obecnie jeszcze są piniaty, jeden dzień. Nagrywam to w niedzielę, więc jak wy to będziecie oglądali, to już chyba tych piniat nie będzie niestety. I są teraz jakiś lodowy świat yy, nowy wchodzi i są duszki, które skrzynki tu się otwiera yy, i dostaje się fajne nagrody. E, no cóż, e, mam pięćdziesiąty ósmy poziom, więc wbiję chyba z wami dzisiaj pięćdziesiąty dziewiąty, może mi się uda. Co jest na pięćdziesiątym dziewiątym? tysiąc piętnaście tysięcy złota. I niedużo mi zostało do plażowego świata, więc jeżeli chcecie zobaczyć, co jest nowego w nowym świecie, to dajcie znać w komentarzach. A cóż, nie będę tu przeciągał, gram kolejną pierwszą mapkę. Jedną sobie chyba zagram, to będzie krótszy taki filmik, mi się wydaje. Zobaczymy, jak mi pójdzie, może o tak, od tego zacznijmy. Nie będę mówił ile, bo może być, że nagrywam to na żywca. I są skrzynki po jeden ten, tak? Dobra, nie będziemy brali, bo tu wystarczy zabić jednego, już jest kolejna skrzynka. No ale mi monety nie wylatują. Co jest? Dobra, mam dwie. To się, to się udaje. Dobra, tu bierzemy skrzynkę Shelly. Mm, barbarzyńcę. Dobra, gdzieś tu mieliśmy skrzynkę, tu pokazuje, że mamy skrzynkę, tak? Przydałoby się coś, co przyspiesza. Barbarzyńca. Jest skrzynia. Barbarzyńca kolejny. Tu mamy skrzynkę, bierzemy od razu. Barbarian. O, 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 mamy czar zamrożenie, to fajnie. Shelly. Mogę wziąć w sumie medyka, nie? Tu sobie rzucę czar, bo tu mam, widzę, że nowy. Yy, Dynamike, niech będzie. Królową łucznicy przydałoby się Shelly. Dobra, będziemy mieli tutaj fuzję. Mam dziewięć monet, starczy mi. O, tutaj wypadły jakieś monety. Barbarian, dobra. Shelly. No idź. O, dobra, skrzynka, bierz. O Jezu. Wieprzowy jeźdźca.
To przyspiesza, tylko że przejeźdźca akurat mało daje. O, masz handlarza, dobra, weźmiemy handlarza.
Two minutes left.
To przynajmniej dostanę...
Eight players remaining.
Dwie minuty zostały. Ktoś kogoś załatwił, widzę. Tu na dole jest skrzynka, dobra. Tu zabrał tę skrzynię. Nita. Musimy mieć jakiegoś tanka. Góry jest, tak? Dobra, jest skrzynia. Dobra, weźmy medyka. O, Barbarian King, niech będzie. Oj, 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 tu to ma dużo, za dużo ma, że tak powiem, ekipę chyba. Weźmy tego. Lepiej Nitę. No, tyle tych monet. Nie mam co zbierać, po co tych monet. Tutaj zabrał skrzynkę. O, jest królowa łuczniczek, dobra.
Gem mine open.
Dobra, tu powinienem pozbierać go. Tak powiem, w całości. Hog Rider. Dawaj te dwanaście klejnotów.
Unstoppable.
A, to to mi...
Six players remaining.
To mi da... Handlarz mi dał.
Seconds left.
Dobra. Królową łuczniczek jeszcze. O, nawet mi się udało, widzę, to pozbierać. Ładnie. Shelly. Dobra, jeszcze królową łucznicę zrobimy fuzję sobie jedną. Koniec. Za późno handlarza, mogłem wziąć wcześniej handlarza. Słuchajcie, bo wtedy bym więcej miał diament, tych, tych diamentów, ale i tak miałem najwięcej, więc całkiem nieźle chyba mi się wydaje. Chyba tak mi dobrze poszło, bo ostatnio przegrałem. Tak, bo pierwsze miejsce chyba nie miałem, nie mam żadnego. Duża skrzynka. Grega dostałem. No dobrze, zwykła Grega skrzynka. Tu mam jakieś nagrody, widzę ładne. To dostaniemy. Którą wziąć kartę z skrzynki? Kluczyk, dobra. Mamy nagrodę. Słuchajcie, no niewiele mi zostało do sześćdziesiątki, więc jeżeli chcecie zobaczyć, to napiszcie mi w komentarzach, czy coś jest nowego, czy wstawi wam coś nowego. Um, filmik jest króciutki. A, wstawię jeszcze jedną bitwę w takim razie, niech będzie. Teraz mi nie pójdzie tak dobrze na pewno.
Dobra, weźmy Mavis. To chyba nie był dobry pomysł. A potrzebuję diamenty. Znaczy monetki. Dobra, teraz muszę walczący... Colt, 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 Colt na pewno, Colt. Tu mam swojego, że tak powiem, już jedenaście monet mam, dobra. Skrzynkę. I skrzynię teraz. Dobra, niech będzie Colt. Tu mam.
Nine players remaining.
Skoro mogę to wziąć sobie, to biorę. Colta mam, dobra.
Fusion. Eight players remaining.
Już odpadli, o rany. Szybko, barbarzyńca. Tu musimy wziąć sobie monety, bo mało pieniążków. Jest skrzynia od razu. Ekstra. Ok, mamy Jessie. To w ogóle nową postać, którą dostałem, nie? piętnaście, to tu mi się nie pozbiera, ale jak wezmę tu z Mavis. Dobra, bierz barbarzyńcę. Dobra, bierzmy resztę monet. Tu mam u góry skrzynkę, widzę. Teraz po nią pójdę. Brakuje mi dwóch. O, ale tu mamy skrzynię niebieską. Colt. Bierzemy skrzynię. Monet brakuje trochę. O, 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 o. Dobra, mamy tu dwóch. Dobra, weźmy z fuzję barbarzyńcy. Tutaj nie mamy nic. Mhm.
Left.
Wybijaj ducha. O, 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 a co tu się stało? Kolega ma tutaj całą ekipę, widzę. To nie, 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 nie walczymy z nim, bo on ma całą ekipę i to by się źle skończyło dla mnie. Przejmiemy tutaj ten zespół. Medyka weźmiemy, a co tam? Dużo ich tu jest, widzę. Statyczna walka bardzo. Dobra, trzydzieści, mam monetkę. Barbarzyńcy jeszcze jednego weźmiemy.
No, przejmijmy tutaj ten. Im więcej przyjmiemy, tym lepiej, myślę. Mam monety. Dobra, niech będzie Dynamike. To wspomoże tutaj walkę z tymi. I całą armię mam teraz, to muszę z tą armią iść. Dobra, mamy monety. Colt. Ile brakuje? O rany, aż pięćdziesiąt. Tak, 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 tak. To musimy iść z moją armią. O to tu chodzi. A, tu poszło więcej, to idziemy za nimi. Ale mam sto siedemdziesiąt monet. Jestem dopiero trze-, a nie, trzeci jestem, dobra, okej. Bijmy go, bijmy go, to go załatwimy. Dobra, ale nie zebrałem tych. Jakbym zebrał, to to bym pewnie był pierwszy. Dwie fajne... O, jestem pierwszy, udało mi się. W ostatniej chwili, zobaczcie. Hmm. Druga dobra bitwa. No aż niemożliwe. A trzecie zwycięstwo. Co dostaniemy? Szelkę. No dobrze, niech będzie szelka. No i tu odbierzmy sobie jakąś nagrodę. Może być ta skrzynka. Coś tu mamy. O, Grega mogę sobie rozwinąć. Dobra. A, no w ogóle możecie sobie przejrzeć. Zobaczcie, mam Barbarzyńcę na trzecim poziomie, El Primo, Dynamike'a, Królową Łuczniczek, Medyka, ee, Hog Rider, czyli wieprzowego jeźdźca. Dobra, no i co? Goblina jeszcze, tak? Także chyba nawet nieźle. Z mega to nie mam żadnej jednostki. W sumie. Mm, dobra, zagram w takim razie trzy. Trzy bitewki. Czekam, aż będzie porażka. <laughs> Jestem ciekaw, jak wam się też podoba ta gra, także możecie też napisać mi w komentarzu, jak wam się podoba ta gra. Czy wam się podoba. Dobra, weźmiemy sobie łuczniczkę. To powinniśmy tutaj mieć dostęp do monetek. Shelly niech będzie. Będzie pomoc dla Shelly. Działko, tak? Dobra. Dobra, to niech działko walczy. Ja biorę Shelly. dziesięć monet. To weźmiemy tutaj skrzynię. Shelly, będziemy mieli... No chodź no tutaj bliżej do mnie. Chodź no tutaj bliżej. No, bierz skrzynkę. Wiedźma. Dobra, niech będzie wiedźma. Mam elitarną monetkę, tą. Oj, a co to mi się włączyło? Nie, nie chcę tego.
Brakuje mi ilu monet? Mogę wziąć, dobra, bierzemy Shelly. Koniecznie. Strzelający skład bardziej, więc niech będzie strzelający skład. O, i za te takie robaczki, które zabiłem przed chwilą, dostaje się... O, tutaj mamy piniatę. Zdążymy po piniatę? Zdążymy po piniatę. Tu jest skrzynia, dobra. Pojedźmy po tą skrzynię w takim razie do pałka. Shelly. Tam jest przeciwnik. Walczy. Ile ja mam tutaj tych monet? Weźmy sobie leczenie, skoro tu jest. Uciekł, uciekł, uciekł. No wiecie co, dobra. A z skrzynki dostanę monety i będę mógł kupić? Nie, mo- nie mogę, brakuje mi wiedźma. Załatwmy go. Ucieknie? Ucieknie.
Two minutes left.
Goblin. A, wziął tą, dobra. Jessie.
Players remaining.
O nie, nie, tutaj nie, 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 tu się nie, tu się nie ma co ten. Czy za mało mam tych monet strasznie, coś mało monet. Dobra, rozwalmy tego, to będą trochę monety. Czterech jeszcze mi brakuje, o rany. Dobra, tu mogę wziąć skrzynkę. Dobra, weźmy Jessie. Ojej, ale tutaj to miał zespół. O, ho, ho, ho. To tam się... Dobra, muszę stąd uciec, bo widzę, że tutaj koledzy to naprawdę dobrą. No teraz grają przeciwnicy dobrze, widzę. Mavis. No właśnie nie wziąłem ani Mavis, ani nic w sumie i to tak jest, o. Dobra, tutaj weźmiemy sobie leczenie.
Final stretch.
Zdobądźmy trochę diamentów. A, jestem piąty dopiero. Zgarniemy. Dobra, i mam skrzynię, skrzynię co, co może mi dać. O właśnie, w końcu dało mi awans na Wiedźmi. Tu zginę chyba, co? Ta, zginę. Uciekaj, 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 bo zginiesz. O, byłem piąty i już jestem... Nie mogę się ruszyć, no. Wiedźma, Dawaj, wiedźmy. Nie wiem, czy to dobry pomysł. O, tu mnie rozwali. Tu też mnie rozwali. Nie, jestem spadłem na szóste. Nie, nie gin, nie gin. Widzicie, jak słabo mi poszło teraz? Byłem na piątym, jeszcze mógłbym być w piątce, ale... A, coś, w jakimś pewnym momencie stanąłem w rozwoju i to strasznie, no, pozałatwiali wszystkich. Okej, utracono passę, dobra, zobaczmy, co będzie w skrzynce i to będzie na tyle w tym odcinku. Nie chcę tego wydać, szkoda mi wydawać tych monet na te skrzynki. Jak ja przegrywam, wygrywam, to, to nie warto chyba. No i tu mamy jeszcze jakąś nagrodę, dwa tysiące dwieście monet. Eee, I cóż, to będzie tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Eee, możecie też zasubskrybować mój kanał. Eee, będzie mi bardzo miło. I co? Trzymajcie się, do zobaczenia. Hejka, pa pa!